No tutaj nasuwa się tylko jedno zdanie. Jedzonko to życie.
Jeśli macie ochotę na chwilę słodkiej rozkoszy, to wystarczą tylko banany, ciasto francuskie i ulubione czekoladki.
Banany poprzecinałam sobie na pół, możecie zrobić z całej długości. I teraz muszę wyżłobić sobie tutaj tak trochę o ten środeczek.
I w ten wyżłobiony środeczek wkładamy czekoladkę.
Ciasto francuskie kroimy sobie w paseczki. Ja to oczywiście taki rozdziw jakich mało. Zapomniałam, w jakiej temperaturze piecze się ciasto francuskie, więc musiałam szukać w śmietniku opakowania, <laughs> żeby sobie przypomnieć. Każdego banana tak właśnie owijam sobie ciastem francuskim.
No mi to zawijanie coś dzisiaj za bardzo nie wychodziło, ale możecie się bardziej postarać. Smarujemy roztrzepanym jajkiem i do piekarnika na około 15 minut 210 stopni. Ja zawsze jednak pilnuję, żeby się pięknie zezłociły. Następnie rozpuszczona czekolada, wiórki kokosowe. No uważam, że wygląda mega dobrze.
No to próbujemy.
Wypróbujcie sobie ten przepis, bo jest naprawdę bardzo łatwy i szybki w przygotowaniu. Pozostaje mi życzyć tylko smacznego.
Pycha.